Dzień dobry, kolejny film z modernizacji stacji Warszawa Zachodnia. Zobaczymy także kilka pociągów, a aktualnie patrzymy na miejsce, po którym jeździły pociągi warszawskiej kolei dojazdowej. Tutaj tory zniknęły i rozpoczął się tutaj proces przebudowy. Dalej na drugim planie mamy peron drugi. I tutaj prace są mocno intensywne. Stary peron został zburzony i teraz wszystkie pozostałości po nim zostaną zabrane, wykopane. A tak wygląda sytuacja z drugiej strony. Między dworcem kolejowym a autobusowym też toczą się prace, jak widzicie. Peron pierwszy WKD na razie jeszcze nie jest w całości rozebrany, a peron drugi od strony zachodniej również nadal istnieje. Na całej długości peronu numer 2 tory zostały rozebrane. To jest zadaszenie przy peronie trzecim, który będzie powstawać. Następuje skuwanie pozostałości po peronie drugim.
To jest w tym pasie, to zawsze tego czasami on, wiesz, w środku wypada.
Mamy kilka wielkich betonowych głazów, a tam jeszcze więcej. I powstające zadaszenie nad budowanym peronem numer 3. I wykopy związane z budową przejścia podziemnego za peronem numer 1. Poza peronami mamy świeżą dostawę elementów zadaszenia. Widok na szyb windowy przy peronie czwartym oraz kołownię przy peronie piątym. A przypominam, przy peronie szóstym oraz siódmym windy już działają. W oddali, bo nie będę pracowników filmować z bliska, powstaje budynek dworcowy. Proszę, to Wam chciałem właśnie pokazać wykorzystanie rozjazdu przy peronie czwartym, jazda manewrowa. Pociąg <clears throat> jedzie na tory postojowo-odstawcze. No, jak sami widzicie, pociąg skończył bieg i właśnie <clears throat> po to mamy ten rozjazd.
Pięknie to wygląda. Jedzie Griffin i to jest TLK Orzeszkowa do Jeleniej Góry. W międzyczasie odjechało Dziobaczysko z Krakowa Głównego do Gdyni Głównej. Rusza EN57 AKM z Łowicza Głównego do Otwocka. EN57 AL do Grodziska Mazowieckiego. To pociąg, który wyruszył ze stacji Warszawa Główna. Mignął mi Impuls Europejczyk, który wjeżdża na tor przy peronie 9. SKM na linii S2 mamy Elfa, który wjeżdża na tor przy peronie 4. Rusza skład spółki Polregio z Łodzi Kaliskiej do Warszawy Głównej. EN57 AKM 3005. Jak sami widzicie, pięknie poszedł. Na horyzoncie TLK Małopolska do Krynicy Zdroju i Krakowa Głównego. Na odcinku Kraków Główny Zakopane jest zastępcza komunikacja autobusowa.
W końcowej części składu mamy wagony do Krynicy Zdroju. Mamy ładne chmury, mam nadzieję, że kamera też to odda. Tymczasem wjeżdża linia S1 do Pruszkowa 35WE 001. Na horyzoncie możemy dostrzec charakterystyczną dla składów Express Intercity lokomotywę Taurus. Mamy husarza ze składem Berlin-Warszawa Express z Warszawy Wschodniej do Berlina Hauptbahnhof, czyli Berlina Głównego. Pociąg melduje się na torze pierwszym przy peronie szóstym. A ponieważ mamy sporo fanów husarzy, zobaczymy również odjazd tego składu. I mam nadzieję ładny rozruch Taurusa. Sygnał się pojawił, jak słyszycie, husarz głośno pracuje. Ta dwusystemowa lokomotywa poprowadzi ten skład do Berlina. I potężne RP1, tam w oddali są pracownicy. Z Lublina Głównego do Szczecina Głównego jedzie TLK Staszic, który wjeżdża na tor pierwszy przy peronie szóstym. I mamy kolejnego już dzisiaj Griffina.
Rusza TLK Staszic. I mamy Alicję z Grodziska Mazowieckiego do Warszawy Głównej. I kolejnego elfa z ESKM-ką. 8:06 Sochaczew, opóźniony 45 minut, 8:48 kolejny skład do Sochaczewa. Mamy aktualnie dwa składy do Sochaczewa. No bardzo ciekawa sytuacja. A jednak ruszył pierwszy ten opóźniony, więc nie dał się wyprzedzić. I niecałe 3 minuty później rusza kolejny skład do Sochaczewa. No i ten skład jest pusty. O, była jedna pasażerka, druga, trzecia. I grzybek, charakterystyczne miejsce nastawnia. Zawitał również pociąg lotniskowy Kolei Mazowieckich z Modlina do Warszawy lotnisko Chopina. Pociąg lotniskowy do Modlina. Zatem przy peronie szóstym teraz spotkanie dwóch elfów lotniskowych. Tak naprawdę czterech jednostek. I wszystkie w ruchu. Proszę bardzo, wypatrzyłem żółwia.